No i witajcie w kolejnym odcinku z budowy Winterfell. No, ostatni film, gdzie coś tam pobudowałem, czyli zrobiłem te po prostu wieżę przy tej bramie, był chyba z 2 miesiące temu, jak dobrze kojarzę. No i od tamtej pory nieco zamówiłem klocków, co mogliście też widzieć na tych wszystkich shortach z otwierania paczek. I też nieco pomyślałem o jakichś tam innych koncepcjach w właśnie budowie tego Winterfell. Dlatego najpierw chyba opowiem wam po prostu, co sobie tu zbudowałem, jak to zbudowałem, omówimy też sobie tam figureczki jakieś. No i też wam opowiem o tym, co chcę w tym Winterfell jeszcze zmieniać. No na pewno od ostatniego odcinka, jak widzicie, zmieniły się wieże, bo wcześniej one były po prostu proste, czyli nie było czegoś takiego, tylko <laughs> no było takie przedłużenie tego. Zdecydowałem się zbudować coś takiego, bo na tym mi najbardziej zależało, żeby czubek tej wieży był taki nieco bardziej wysunięty na boki, żeby po prostu był bardziej taki widoczny, tak jak było to w oryginalne po prostu w zamku w Grze o Tron. No sposób, w jaki to zbudowałem, nie jest jakiś skomplikowany, bo tak naprawdę zrobiłem to przy pomocy takich zwykłych klocków, które mają pina takiego środkowego. Poprzczepiałem, trzyma się to jakoś tam trzyma, więc jest git. I efekt jest naprawdę całkiem zadowalający, wygląda tak, jak chciałem, żeby to wyglądało, jest to podobne do serialu, ale no przede wszystkim <laughs> dalej ten moc wygląda jak kloc, tak? No nie powiem, kto mnie zachęcił do pewnych czynów, także zachęcam Was też do wejścia na mojego Discorda i tam się też udzielania. No ale przede wszystkim będę chciał to Winterfell przebudować jeszcze, jeszcze ostatni raz. Bo po pierwsze chcę zlikwidować te narożniki, nie chcę, żeby to było w taki sposób. W ogóle też się zastanawiałem, dlaczego zrobiłem to w taki sposób, że jest jeden klocek plus jeden plus drugi. Zamiast zrobić to w taki sposób, też byłoby to nieco mniejsze, też byłoby oczywiście mniej klocków takich do wykorzystania. No zrobiłem tak, nie wiem dlaczego, <laughs> szczerze mówiąc. Zostało mi to chyba po tych pierwszych próbach budowy Winterfell, ale będę chciał cały ten taki element w ogóle zlikwidować. Też popełniłem lekki błąd, bo długość tej wieży, o tak, jest mniejsza niż <laughs> w tamtą stronę. Także niestety popełniłem tam jakiś błąd, powiedzmy, w obliczeniach lub po prostu przez to, że nie jest to równe i no niestety wyszło mi tak, że jest tam po prostu wieża szersza i przez to strasznie słabo to wygląda w tym miejscu, bo to właśnie idealnie widać, że właśnie tutaj jest taka węższa, tu jest szersza i to mi strasznie kłuje w oczy. Też tutaj to wejście do tej wieży jest troszeczkę bliżej tej krawędzi niż tamtej, więc jak będę już to przebudowywać, no to wiem, na co muszę teraz zwracać uwagę, żeby to już po prostu lepiej wyglądało. No jak widzicie, też już zbudowałem cały ten mur, co było też ostatnio. Skompletowałem wszystkie moje figurki nieskalanych w końcu, czyli każda figurka jest już z oryginalnych elementów, tych takich nóżek, rączek i nie wiem, dłoni jeszcze. Także mam te 40 figurek, one są już gotowe, żeby były w tym mocku. W końcu po tylu, powiedzmy, latach udało mi się to skompletować.
Za sprawą tego, że kupiłem sobie te nóżki tak naprawdę po 2 złote na tym Pick-a-Brick na stronie Lego, bo to była świetna okazja, żeby takie nóżki uzbierać. Także no fajnie, że mi się to udało, fajnie, że mi to zmotywowało, żeby te figurki skompletować. No i dzięki temu moja armia nieskalnych jest już gotowa, żeby bronić tego Winterfell. Generalnie widziałem też, że wiele osób pisało, że no jest to dość proste. Wiecie, ja nigdy nie mówiłem w przypadku Winterfell, że to jest jakaś technika niesamowita budowania. Też nie mam zamiaru nic tutaj takiego budować tak naprawdę, jakiś, nie wiem, dziur czy czegoś, no bo w Winterfell tego nie było. Winterfell jest po prostu zbudowany kamień na kamieniu z ładnych, gładkich kamieni, że tak powiem. I też podoba mi się to, że jak widzicie, no niektóre klocki są po prostu w nieco innym kolorze, jak to bywa w przypadku Lego. Więc też to dodaje jakiegoś takiego charakteru w tej budowli, że właśnie tu na przykład mamy takie trzy klocki, zresztą trochę w innym kolorze, to są jakieś jaśniejsze, tam są gdzieś nieco bardziej ciemniejsze, nieco <laughs> bardziej jaśniejsze. Na pewno jak już będę chciał przebudować ten Winterfell, to zrezygnuję z takich elementów i chyba też z tych takich, nie wiem jakby to nazwać, takich bardziej płynnych <laughs> elementów, że tak powiem. No i w przypadku bramy też nie wiem co z tym łukiem, bo przeszkadza mi strasznie te elementy, wiecie, one są takie po prostu strasznie toporne. Być może zbuduję to w ten sposób, że dam tutaj serki, wiecie, że jeden serek będzie jasno-szary, drugi ciemno-szary. Być może jeszcze nie wiem, być może w ogóle usunę ten element łuku i zrobię po prostu z klocków z pinami i poszczepiam płytki dookoła. No jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc, jakby to wyglądało. Też w przypadku wilkora na bramie zastanawiam się, czy nie usunąć tego elementu takiego, który po prostu wynosi to tak do przodu i nie zrobić tego z płytki zwykłej szarej i na to dać po prostu dwa te klocki z tymi pinami w kolorze białym, żeby był widoczny ten taki śnieg pod tym wilkorem. No bo szczerze mówiąc, znaczy to wiecie, to jest najmniejszy problem tak naprawdę, ale tak już powiedzmy, że bardziej estetycznie to nie jestem pewien, czy właśnie tego nie zlikwidować i tego po prostu nie zbudować w nieco inny sposób. I też bardzo mnie boli to, że jak ostatni cymbał po prostu nie zrobiłem tych pochodni na środku, tylko przesunąłem o jeden klocek bliżej tego muru, tak, znaczy no tej bramy. Przez to on nie jest idealny, tak, tu mamy trzy klocki, tu jest jeden, a gdybym dał tutaj, no to tu byłyby dwa i tu były dwa i byłoby po prostu idealnie. I to mnie jak najbardziej teraz <laughs> swędzi w głowie, bo muszę to na pewno zaraz sobie zmienić. No i tak jak mówiłem, no generalnie wszystko w Winterfell jest już gotowe, jeżeli chodzi o sam taki projekt, jak chcę, żeby to wyglądało, tylko muszę sobie zmienić te narożniki. Będę chciał, żeby narożniki wyglądały w ten sposób, jak gdzieś tam wspominałem chyba albo na moim Discordzie, albo też chyba w poprzednim filmie z budowy Winterfell, że chciałbym, żeby narożniki wyglądały w ten sposób, czyli że używam po prostu tych takich klocków z dwoma pinami, do tego przyczepione te takie płyteczki i to też dość fajnie wygląda, tylko problem był taki, że te elementy z tymi dwoma pinami, takie w kolorze jasno-szarym, są piekielnie drogie. One kosztują po 40 groszy za sztukę najtaniej gdzieś tam na Bricklinku. Też nie jest ich dużo, bo u jednego sprzedawcy właśnie za te 40 groszy mógłbym sobie kupić 36 sztuk <laughs> maksymalnie, więc no nie jest to zbytnio opłacalne, patrząc na to, że na taki jeden narożnik potrzebowałbym chyba 40, o ile dobrze pamiętam, bo tam sobie liczyłem, albo 30, już nie pamiętam, wydaje mi się, że 40 tych klocków z takimi właśnie tymi dwoma pinami, więc nie jest to opłacalne. Gdybym chciał kupić takie klocki w większej ilości po prostu, około tam 300, no to musiałbym zapłacić bardzo, bardzo <laughs> wysokie pieniądze za to. No i tak jak mówię, no ten klocek nie jest w ogóle opłacalny, dlatego zdecydowałem się zamówić takiego samego klocka, tylko w kolorze po prostu ciemnoszarym, czyli on po prostu będzie w kolorze ciemnoszarym, no na logikę, więc nie będzie widać takich prześwitów, gdzie tutaj właśnie widzicie, że są te płytki i pomiędzy nimi są te takie szare elementy. No być może będzie to wyglądało trochę inaczej, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No innego rozwiązania nie mam na tę chwilę, a no chcę, żeby to było właśnie w taki sposób rozwiązane, żeby były te narożniki. Też nie wiem, jak to będzie wyglądało z tym śniegiem na bokach, jak już dam takie narożniki, więc pewnie po prostu śnieg będę musiał troszeczkę przesunąć, żeby te płytki się zmieściły. No ale to już zobaczę, jak będę to chciał przebudować. No ale tak jak to powiedziałem, no głównym aspektem było kupienie teraz sobie tych klocków z tymi narożnikami. Też nie jestem pewien, czy to się będzie dobrze trzymało, bo wiecie, dam po prostu jeden klocek na drugim, tak? Czyli powstanie taki wielki słup z tych klocków i on nie będzie przymocowany w ogóle do tej ściany, więc na logikę z doświadczenia wiem, że raczej będzie się trząsł, więc może gdzieniegdzie po prostu powkładam takie, zamiast tych dwóch zamiast takiego jednego narożnika z tymi dwoma pinami, to dam po prostu jednego klocka takiego 1 na 2, który ma dwa takie piny, no i gdzieniegdzie on się tam będzie trzymał po prostu, żeby to też tak nie latało przy tych wieżach. I myślę, że to będzie całkiem spoko wyglądało. I też już sobie te klocki zamówiłem. Za około 300 chyba sztuk zapłaciłem 50 coś złotych, więc całkiem to była dobra oferta, bo tam chyba za tego klocka wyszło 18 groszy za sztukę, więc no policzcie sobie, że za takiego w ciemno-szarym kolorze zapłaciłem 18 groszy, a za takiego w jasno-szarym kolorze musiałem zapłacić 40 albo ponad 50 groszy za sztukę. No i też na pewno będę musiał dokupić mnóstwo tych takich właśnie płyteczek, kostek 1 na 1, być może też takich sztabek, żeby no właśnie takie narożniki porobić. No i zobaczymy, jak mi to szczerze mówiąc wyjdzie. W przypadku tych wież, no tak widzicie, one są już po prostu wykończone ze wszystkich stron. Tutaj musiałbym tylko dokupić te płyteczki. Schodki też są zrobione, to się dobrze trzyma. Też musiałem zrobić tak, że po prostu to jest taki element tych gładkich elementów, <laughs> więc element gładkich elementów, no masło maślane. No chodzi mi o to, że po prostu są takie gładkie elementy, dałem je białe, żeby po prostu imitowały śnieg, więc całkiem lepiej może to nawet wyglądać. No i też zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało, jak już zmniejszę te wieże o te właśnie kilka elementów. Dzisiaj zrobiłem sobie taki już, powiedzmy, mini szkielet tego, jak chcę, żeby to już wyglądało. I jak już widzę, to będę musiał zmniejszyć Winterfell o przynajmniej jednego takiego klocka zwykłego, żeby no po prostu było to dalej zachowane tak, jak chciałem, żeby były te cztery takie wykończenia tej wieży, więc no po prostu muszę zmniejszyć to Winterfell o jednego klocuszka, więc będzie ono troszeczkę mniejsze i też dzięki temu chyba już uda mi się zrobić tak, żeby tam było tak, żeby z tej strony był taki sam wymiar po prostu jak z tej i żeby po prostu było to tak, jak powinno być, czyli prostym, zwykłym kwadratem. No jak widzicie, tu są te techniki, o których wspomniałem w poprzednim filmie, tu gdzieś tam już sobie powkładałem jakieś piny, no bo będę chciał do tej części Winterfell po prostu czepić kolejne te płytki, tam kolejne trzy duże płytki i tutaj już będzie się tak naprawdę toczyła <laughs> cała ta bitwa, że tak powiem. Tu będę rozstawiać <laughs> wszystkich tych żołnierzy, wszystkie tych jednostki nieumarłych.
Także no na razie tu tylko na tej części mocka skupię się na samym zamku. Oczywiście tam śnieg gdzieś jeszcze będę poprawiać itp., żeby to jakoś lepiej wyglądało, nie żeby były po prostu takie zwykłe płytki z tymi studami. W przypadku tej ścieżki, że tak powiem, do bramy głównej, no raczej chciałbym, żeby ona była w takim kolorze ciemno-brązowym, który jest strasznie łamliwy. W ogóle brązowe to się strasznie łamią. Mi się kilkanaście takich już zniszczyło przy po prostu samych przebudowach tego Winterfell. No i też będę chciał już zrobić tę bramę, żeby była na tych takich klockach trzymających się tutaj już, żeby no już zamknąć tę bramę, żeby to były takie drzwi, więc bramę też będę musiał wykonać ze zwykłych elementów, nie będę używać gotowych elementów od Lego, no bo po prostu nie ma takich wymiarów, żeby się zmieściły. No i zobaczymy, co z tego Winterfell będzie. <laughs> No jak na razie no musiałem sporo wydać pieniędzy, żeby to Winterfell zrobić, ale też no cieszę się, że się zdecydowałem, żeby kupić właśnie te takie elementy z tymi dwoma pinami w tym kolorze ciemnoszarym, no bo to będzie po prostu lepiej wyglądało niż takie zwykłe klocki, te takie cegiełki tradycyjne. A te cegiełki jak najbardziej pójdą do budowy Kaer Morhen, bo w przypadku tego Winterfell strasznie dużo tych cegiełek wykorzystałem, no masakrycznie dużo. To, co kupiłem pod budowę Kaer Morhen, te właśnie te cegiełki, to praktycznie większość tych elementów poszła mi już na to <laughs> Winterfell. Także no jak teraz przyjdą mi te elementy, to takie właśnie z tymi pinami, to przebuduję sobie to wszystko już w ten sposób, więc te elementy pójdą sobie już na spokojnie pod Kaer Morhen i coś tam może już też w Kaer Morhen zacznę niedługo budować, no bo wypadało przynajmniej tę bramę główną w Kaer Morhen skończyć. No i słuchajcie, to chyba byłoby tyle w takim materiale pogadankowym na temat Winterfell. Nie jest taki długi film, bo tak naprawdę, no wiecie, nie ma tu zbytnio co omawiać, no bo zbudowałem tylko tę wieżę, czy tam no poprawiłem, też powiedziałem wam, co chcę sobie teraz zmienić, więc myślę, że nagram wam jeszcze jeden film, jak przyjdzie mi ta paczka z elementami i dopiero potem wrócimy do Winterfell, które już będzie raczej finalne, no bo jak już powiedziałem, tak jak kupię te elementy, znaczy no jak już przyjdą te elementy z tymi pinami, przebuduję to wszystko, może będzie to lepiej wyglądało, być może nie, być może się załamie. Jak nie będzie filmów, to znaczy, że skoczyłem z mostu, bo nie wyszedł mi ten projekt, także trzymajcie kciuki. No i zachęcam Was do wejścia na mojego Instagrama oczywiście, bo tam wstawiam codziennie, przynajmniej staram się codziennie wstawić jakieś tam Insta z stories z moich figurek z gry o Tron, jakie tworzę, czy tam też jakieś zdjęcia wstawiam. I też wstawiam na przykład paczki zakupów, więc jak jesteście na moim Discordzie, czy też właśnie na Instagramie, no to zazwyczaj widzicie to po prostu wcześniej niż na tym YouTubie, także zachęcam Was, żeby wejść na Discorda oraz Instagrama. Linki macie oczywiście pod filmem. No i cóż, widzimy się w jakimś kolejnym filmie z pewnie otwierania paczki pod Winterfell.